Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam klej WIM SUPERFLEX S1. Klej cementowy klasy C2 S1 w nowym foliowym opakowaniu. Zapraszam do oglądania. Norma PN-EN 12004 oznacza, że przyczepność kleju jest wyższa niż 1 N na milimetr kwadratowy, co odpowiada 1 megapascalowi na milimetr. Odkształcalność, czyli ugięcie warstwy kleju, wynosi od 2,5 do 5 mm. Produkt zgodny ze standardami prac glazurniczych. Nadaje się do każdego rodzaju płytek ceramicznych gresowych czy klinkierowych, do spieków kwarcowych bez ograniczeń formatu, na ogrzewanie podłogowe, na tarasy i balkony, do basenów, do wewnątrz i na zewnątrz, wodo- i mrozoodporna. Superflex wzmocniony jest specjalnymi włóknami, które można zauważyć gołym okiem. Zaprawę można stosować na takie podłoża jak w tym wypadku płyty gipsowo-kartonowe lub OSB, beton, wylewka anhydrytowa, tynki gipsowe i cementowe, stare okładziny ceramiczne czy powłoki hydroizolacyjne wykonane z płynnej folii lub szlamu uszczelniającego Wimolastic. Podłoża muszą być odpowiednio wysezonowane. Wilgotność dla wylewek anhydrytowych wynosi poniżej 0,5%, tynku gipsowego poniżej 1%, a podłoży cementowych poniżej 4%. Zakres wody od 6,5 do 7,25 litra na opakowanie 25 kg. Ten górny zakres stosujemy jak w tym wypadku do płytek wielkoformatowych lub do montażu mat uszczelniających i rozdzielających. Do czystej wody wsypać zawartość worka. Następnie dokładnie wymieszać wolnoobrotowym mieszadłem do uzyskania jednorodnej masy bez grudek. Odczekać 5 minut i ponownie dokładnie wymieszać. Tak przygotowana zaprawa będzie gotowa do pracy przez 4 do 6 godzin. W pierwszej kolejności wcieramy zaprawę na ostro gładką stroną pacy. Następnie dokładamy grubszą warstwę zaprawy i rozprowadzamy pacą zębatą pod odpowiednim kątem, między 55 a 60 stopni. Rozmiar zębów uzależnić od wielkości płytek i miejsca ich montażu. Należy pamiętać, aby nie przekraczać maksymalnej grubości warstwy, która wynosi 10 mm. Przed nałożeniem zaprawy sprawdzić spodnią stronę płytki. W razie konieczności usunąć niepożądany pył, który może być pozostałością po produkcyjnym procesie wypalania, tak zwana pobiałka. Dotyczy to w szczególności płytek produkowanych metodą walcowania. Dobrą praktyką jest przesmarowanie spodniej strony płytki zaprawą, co poprawia jej kontakt z płytką. W celu łatwiejszego uzyskania pełnego wypełnienia zaprawą klejową pod okładziną można użyć pacy o specjalnym kształcie zębów.
który po dociśnięciu ułatwia migrację kleju. Koniecznie kontrolować czas otwarty, który w tym wypadku wynosi 30 minut. Płytki układać wyłącznie na świeżo rozprowadzonej zaprawie, dociskając je do warstwy grzebieniowej i lekko przesuwając do żądanej pozycji. Na ewentualne korekty mamy 30 minut. Przy montażu płytek wielkoformatowych przydatny będzie system poziomowania, który ułatwi zlicowanie sąsiadujących płytek. Unikać prowadzenia prac przy dużym nasłonecznieniu, deszczu czy silnym wietrze. Polinowanie na ścianach można rozpocząć po 4-6 godzinach, na posadzkach po 24 godzinach. Wtedy też można po nich chodzić. Pełna wytrzymałość uzyskiwana jest po 7 dniach. Po tym czasie zaprawa jest odporna na temperatury od minus 30 do plus 90 stopni. Wszystkie czasy odnoszą się do temperatury plus 23 stopni i wilgotności powietrza 50%. W innych warunkach mogą ulec zmianie. Zużycie to 1,60 kg na każdy metr kwadratowy przy grubości 1 mm przy pełnym wypełnieniu. Szacunkowe zużycie w przypadku pad zębatych znajdziecie w karcie technicznej dostępnej na naszej stronie www. Nie zapomnijcie o punktach programu lojalnościowego dla wykonawców. W tym wypadku macie do zebrania aż 13 punktów.